Ja jestem Ania.
A ja jestem Mia.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj przychodzimy do Was z podsumowaniem lipca.
W lipcu, o dziwo, inaczej niż zakładałyśmy, udało się przeczytać całkiem sporo, więc szybciutko przechodzimy do książek, ponieważ naprawdę długo potrwa pewnie ten film. Zacznijmy od książek z naszego TBR-owego wyzwania. Przeczytałyśmy obie.
Rodzina ze 141 ulicy. Super i super klimat takiego domu z kochającą się rodziną. Bardzo mi się podoba.
Dla mnie to jest taki comfort read i wiecie, tu tak naprawdę niewiele się dzieje przez ten cały czas. Mamy jeden główny wątek, który się toczy.
Mhm, prawda.
Natomiast to, co jest fajne, mimo że wiemy, jak się skończy ta historia, zwłaszcza, że no, to jest seria, więc wiadomo, jak musi się skończyć, żeby mógł powstać kolejny tom o tym samym tytule, to jednak to, jak są wykreowani bohaterowie, a mamy tu piątkę rodzeństwa, ich rodziców, trzy zwierzaki, no i różnych sąsiadów, rodzinę znajomych, wiadomo. I tutaj każdy jest charakterystyczny, każdy ma jakieś swoje cechy, jakąś pasję, czymś jest dobry.
Mhm.
Bardzo doceniam to, że dzieci nie są infantylizowane tutaj.
Mhm.
Mamy inteligentnych bohaterów na swoim poziomie względem wieku, a nie mają ani nadprzyrodzonych zdolności, jak to często bywa w książkach, ani nie są traktowani jako, wiecie, takie stworzenia, które się na niczym nie znają, tak? Mamy tu czterolatkę, sześciolatkę, dziewięciolatka i dwie 11-, dwunastolatki.
Dziewięciolatka i dwunastolatki.
I to są bliźniaczki. No, mnie się bardzo podobało i właśnie klimat.
Mnie też.
Na pewno chciałabym sięgnąć po kolejną część.
Ja też. Jak będzie gdzieś, to jasne.
A co ciebie urzekło w tej książce?
No właśnie klimat i to, jak była napisana. Były śmieszne momenty.
Tak, dialogi są super też, tak.
Mhm.
I zwierzaki są... Nie, no naprawdę taki przyjemna jest ta książka, taka milutka. Bardzo polecamy. Przeczytałyśmy też Uśmiech.
Uśmiech.
I przeczytałyśmy, to jest książka z wyzwania TBR-owego, ale przeczytałyśmy ją na maratonie. Link do filmu z maratonu, do podsumowania naszego zostawię Wam w opisie.
Mhm.
No, fajna była, ale początek miałam takie, że w ogóle o co tu chodzi? To jest dziwne. Ale jak już się rozwinęło i pojawił się ten wątek, który mi się spodobał, no to już mi się potem bardzo podobała.
No właśnie tutaj mamy opowieść o, w skrócie, dziewczynce, która straciła mamę, jest smutna, ale to poszło w stronę jakiegoś takiego dziwnego kryminału, takiego trochę jawa ze snem wymieszana, trochę takie magiczne, nie wiadomo co, i dla mnie ona jest dziwna, ja jej nie umiem tak totalnie na co innego się nastawiałam. No i nie umiem jej zdefiniować, jakby u siebie tak zaklasyfikować. Jest druga część. Czy ty byś chciała czytać drugą?
Chciałabym. Jestem ciekawa, co po tym, jak to się skończyło, jestem ciekawa, co się dalej stanie.
Ja również. Mi się nie podoba zakończenie tej pierwszej części, ale
Mi też średnio.
chciałabym przeczytać drugą, bo ja tu nie widzę za bardzo pola do tej drugiej części. Chyba że miałaby być w zupełnie innym klimacie. I no, tak jak mówię, dla mnie ta książka jest dziwna, dlatego chciałabym sobie umieć ją jakoś zaklasyfikować. Kolejna książka, którą przeczytałyśmy również na tym maratonie, to Cuś.
Cóż,
Opowiadałyśmy o niej podobnie jak o Uśmiechu już w tym filmie, który znajdziecie poniżej. Więc no cóż, kolejna książka Walliamsa mnie się średnio podobała, bardzo średnio, a tobie?
no, fajna była. Ale fajna, a nie super, fajna.
No, dla mnie była zabawna. Okej. Więcej znajdziecie w linku. Hania Beksalale. O tej książce jeszcze nie mówiłyśmy.
Ona była trochę dziwna, ale mi się podobała.
Zaskakująca, bo ja na przykład po okładce w ogóle bym się nie spodziewała.
Tak.
Wiecie co, tu jest taka okładeczka, która wygląda na książkę dla młodszych. Tekstu w środku też jest, no tak ona jest pisana. Natomiast temat jest całkiem taki poważny, bo mamy tutaj motyw śmierci i poradzenia sobie ze stratą.
Nie wiem, co mam o niej powiedzieć.
Jest również takie zabawne ujęcie tematu troszkę momentami.
Mi się podobała, ale
Mnie się również podobała ta książka. Zaskoczyła mnie, ale w pozytywnym sensie. No, a jak ci się podobał, nie zdradzając, biznes, który tutaj został omówiony?
na pewno ja bym takiego <laughs> nie mogła prowadzić, ponieważ nie potrafię, ale Ogólnie to średnio, ale w książce, jako pomysł do książki super.
No i cała ta klamra spinająca opowieść, to jak ona się kończy, bo to jest też ciekawy zabieg akurat w tym wydaniu, jeśli chodzi o tą bajkę opowiadaną. No, ujęła mnie ta książka.
Ciężko mi powiedzieć.
Naprawdę ma... Przeczytajcie ją, bo jest inna od większości. I myślę, że chociażby po to warto po nią sięgnąć.
Mhm.
Teraz dwie książki, które tak, są takie symboliczne, graficzne.
Śliczna.
Ta nie ma tekstu prawie w ogóle, chyba tam poza jednym zdaniem.
W ogóle.
No i poza wstępem.
Tylko wstęp jest.
Jest pięknie narysowaną opowieścią graficzną. I jest o dziewczynce, która postanawia sama dotrzeć, ma 6 lat i postanawia sama dotrzeć do domu babci, no i się gubi.
Mhm. No, słodka jest ta książka, taka śliczna.
Tak, no tutaj mamy we wstępie poruszony <clears throat> temat tej polityki jedynaków w Chinach i stąd jakby całe opowiadanie się wzięło. Myślę, że warto po nią sięgnąć, bo naprawdę no, jest i urok w niej, i daje jednak do myślenia. I druga taka również symboliczna i bardzo pięknie narysowana książka to Chłopiec z gór. Jak tobie się te ilustracje podobały? Tutaj?
Bardzo mi się podobają.
Ona jest metaforyczna i tutaj jest bardziej komiks.
Ale też sama historia mi się bardzo podobała.
Tak, mamy tutaj opowieść o odchodzącym dziadku i o tym, co starsi ludzie pozostawiają po sobie w nas. Bardzo tak też polecam, bo naprawdę śliczna. I wiecie, no już sama okładka pokazuje, że naprawdę przyjemnie się z nią obcowało. Teraz może, żeby nie zapomnieć, przelećmy te z tabletu. I tu mamy tak, Noelkę, czyli kolejna część Jeżycjady.
No, podobała mi się.
Mnie również.
Była przekomiczna.
Jak się można domyślić po tytule mamy i po okładce mamy świąteczny klimat. I tutaj nasi bohaterowie chodzą od domu do domu przebrani za Mikołaja i Anioła w Wigilię.
Aniołka.
No i było to fajne, bo wiecie, w ten sposób zaglądamy do każdego z domów bohaterów Jeżycjady podczas Wigilii i widzimy, jak te święta u nich wyglądają.
Ale to było naprawdę przekomiczne.
Chyba najśmieszniejsza z wszystkich części.
Urocze. O nie, o nie, opium w rosole. Mnie bardziej śmieszyło opium. Ale tak, Noelka też super. Zapiski wrednego kota, czyli kolejny tom serii o grzecznym psie. I
No, Grzeczny pies mi się bardziej podobał.
mnie też zdecydowanie.
Dużo, no ale fajne.
Ten tom mnie tak nie bawił.
No mnie też.
Bo jest on pisany z perspektywy kota, Mariana. I nie jest to tak śmieszne jak z perspektywy Wintera.
Mhm.
Ale to ciekawy zabieg, że jakby pokazano te same sytuacje z perspektywy innego bohatera.
I też już się przyzwyczaiłam do Wintera i
Mnie się to zawsze podoba.
jestem ciekawa, czy z perspektywy innych zwierząt jeszcze będą.
Jowanka i gang spod gilotyny. Jak ci się podobało?
Nawet fajna.
A mi tak przeleciała tak totalnie obojętnie ta książka. Tak
Mi też w sumie, ale no nie była zła. O.
nie zżyłam się z bohaterami.
Ja też nie.
Nie wiem, jest kolejny tom, chciałabyś? Bo ja nie czuję w ogóle potrzeby po tym pierwszym i nie wiem w sumie dlaczego, bo jakby historia w porządku, ale nie wiem, jakoś chyba styl nie mój, może jakoś nie umiem zdefiniować, więc to nie jest tak, że mam konkretny zarzut do tej książki.
Możemy, o tak. Ja też nie.
Po prostu jakoś nie trafiła do mnie. Niezły bigos. I to z kolei była urocza historia. Jak tobie się podobało?
No, podobało mi się.
Tak, tu mamy historię o chłopcu, który zauważa, wprowadza się do klatki nowy sąsiad z psem i ten pies, chłopiec podejrzewa, że jest źle traktowany przez właściciela. No i teraz co z tym zrobić? Tutaj bohater znajduje wyjście i dzięki pomocy rodziców to wyjście okazuje się super, bo nie zawsze warto samemu na własną rękę próbować rozwiązywać takie sprawy.
Mhm.
A tutaj rodzice zadbali i o bezpieczeństwo, i o to, żeby rozmowa odbyła się w taki, a nie inny sposób. I okazało się, że można tę sytuację rozwiązać. Bardzo polecam. Mnie się podoba.
Dla mnie była taka urocza.
To jest w ogóle książka, którą ja już kiedyś miałam zapisaną do przeczytania, ale ona się przewinęła też na festiwalu książkowym u nas i stąd jakby taki pomysł, żeby to szybciej przeczytać. Bardzo mi się podobała. Zezia i Giler.
No, Fajna była ta książka, taka fajny taki klimat i śmieszna i w ogóle
Mnie również się bardzo podobała.
nie spodziewałam się. O tak.
Mija miała ją czytać już kilka lat temu w sumie. Tak jakoś, nie wiem, ona przeczekała. I no, bardzo mi się podoba książka.
Mnie też.
Podoba mi się podejście do dzieci. Ta perspektywa autorki jest fajna, że takie, wiecie, indywidualne podejście do każdego względem jego potrzeb, jego jakiejś predyspozycji i tak dalej.
Tak.
Bardzo fajnie ujęta książka. Południowa Łąka to znowu słuchałyśmy akurat, bo to był audiobook, na maratonie.
W maratonie.
I to jest Lindgren i
Mnie nie ujęła jakoś bardzo, ale nawet
tak, tak jak mówiłyśmy Wam w filmie po maratonie, generalnie uznałyśmy, że wszystkie te opowiadania, bo jest to zbiór opowiadań, są w porządku, są fajne, a jednak żadne nas jakoś tak nie ujęło za serducho, żeby stać się na przykład jakimś ulubieńcem czy coś. Ale przeczytać można. Natomiast te opowiadania, Zagadki babci, bo to również zbiór opowiadań i to różnych autorów.
podobało mi się. To było takie fajne, takie śmieszne.
Tak. Znowu mamy tutaj historię o starszych osobach, które jednak nie są taką, wiecie, typową babcią, co to tylko siedzi w bujanym fotelu, robi na drutach, ma koczka, okulary i kota. Tylko są to babcie pełne energii, tajemnic, jakiegoś takiego swojego oryginalnego podejścia do jakiejś sprawy, do życia. I przyglądamy się temu, co dla nich jest ważne. Okej, to wszystko z tabletu. Teraz tutaj taka symboliczna jeszcze książeczka Przyjęcie dla motyli.
Ta książka była taka trochę bez sensu, taka dziwna.
Ja widziałam po reakcji, jak Mija czytała, <laughs> że coś do niej nie trafia. Wiecie co, tutaj mamy takie króciutkie jakieś wstawki z jakąś albo sentencją, albo takim zdaniem do refleksji. Na przykład akurat mi się otworzyło, a gdyby tak dorośli ludzie maleli tak jak mali rosną.
Raczej dla młodszych mi się wydaje.
I wiecie, zostawia nas autor z takim pomysłem i zróbcie z nim co chcecie. I mnie się całkiem podobało, ale to nie będzie żaden mój ulubieniec, wiecie, tak po prostu, żeby sobie łyknąć, to Żeby sobie przejrzeć, tak wiecie, to całkiem przyjemna książeczka i nic więcej. Czytanie jest super. I tutaj wydaje mi się, że mamy inną opinię, więc jak tobie się podobało?
Nie miałam jakiegoś wow, ale było coś takiego, że mi się spodobała.
Myślałam, że ci się nie podobała ta książka, takie miałam wrażenie.
No nie miałam jakiegoś jaka fajna, ale no nie była zła.
A mnie się podobała bardzo. Mamy tutaj ujęte jakby dla takiego dziecka, które na przykład nie chce sięgnąć po książkę, argumenty, dlaczego jednak warto, dlaczego czytanie jest fajne i wchodzimy coraz głębiej w to, dlaczego to czytanie jest fajne, a jest to jednak taka lekka, łatwa forma i no, mnie się podoba. Takie do przeczytania dziecku, które nie lubi samo czytać jeszcze. Myślę, że idealna pozycja i polecam tym, którzy jeszcze książek nie pokochali, bo wiecie, ta książka jakby otwiera to wszystko, co pierwsze się nasuwa na myśl, kiedy myślimy o czytaniu, że można poznać cały świat, tyle historii, tyle wiadomości, no, można przeczytać o wszystkim po prostu. I no, poza tym czytanie jest po prostu przyjemnym spędzaniem czasu i tak dalej. Także polecam. Ja na pewno.
Ja też.
Pan Guma i Wielki Pies. Pierwsze zetknięcie z panem Gumą to jest pierwszy tom.
Myślałam, że to będzie coś ciekawszego. Ale jak zaczęłam czytać, to miałam... To pierwsze, co sobie pomyślałam po paru stronach, to, że to jest bardzo głupia, głupia książka. Ale jak trochę przeszłam trochę dalej, byłam gdzieś w połowie, to miałam takie, to jest nawet fajna książka. I no nie wiem, to nie jest jakaś książka mądra, z której się wiele nauczę, ale nawet fajna.
Tak, to nie jest książka mądra. I to jest książka z bardzo specyficznym poczuciem humoru. Ja się na niej śmiałam. Mnie się podobała, mimo że jest skierowana nawet powiedziałabym, że do młodszych niż ja, to jednak no, mnie się po prostu ujęło parę rzeczy i to najbardziej mi się właśnie ten początek podobał.
Ja trochę, ale
Tekst jest w takiej formie, tutaj widzicie taki płaski blok tekstu. Sama historia jest głupkowata i tam na to nie patrzcie, ale myślę, że no właśnie to poczucie humoru mnie tutaj ujęło. Chciałabyś po kolejny tom sięgać, czy tak nie bardzo?
Nie bardzo, ale z drugiej strony jak patrzyłam na okładkę drugiego tomu, to nawet.
Dobra, no to zobaczymy, bo to jest książka z biblioteki i drugi tom też widziałam, że w bibliotece jest. Również pierwsze zetknięcie, Mali wredni wikingowie.
No, książka. Nie ma w niej nic, co spowodowałoby, żebym ją lubiła.
Mhm.
Nie mam za co ją lubić, o tak.
No, mnie też nie kupiła ta książka. Ja myślę, że ona by ci się mogła nawet szaleńczo spodobać, jakbyś miała 5 lat, a nie 10. I to jest ta różnica.
Możliwe.
Wiecie co, no takie trochę głupkowate żarty. Ona generalnie nie jest kierowana do pięciolatków, chociaż może być i dla pięciolatka, ale takie do 8 myślę, max, więcej bym nie dawała.
Ja myślałam, że tak
I
6-7.
no mówię, tak do 8 max, myślę. Nie wiem, ten z kolei to poczucie humoru w ogóle do mnie nie trafiło. Te żarty są takie oczywiste i nie są śmieszne. I też te historyjki są oczywiste. Natomiast co mi się podoba w tej książce, to takie, tu następuje takie odwrócenie, wiecie, bo bycie dobrym wikingiem oznacza bycie jak najgorszym. Na przykład mamy tutaj też te imiona postaci nawiązujące do tak, Fanga i Trach, Hap Hap, Zakręcone Gacie, Flejka, Goldie.
Fanga i Trach.
Jakby ta książka miała duży potencjał, ale gdzieś on został wytracony. Wydaje mi się, że no nie wiem, nie kupiła ani mnie, ani mi. Przeczytałyśmy też trzeci tom, bo nie wiedziałyśmy wcześniej, że jest w sumie. Bandy Wełniaków, czyli Szczwany Lis.
Tak, podobno jest czwarty.
Jest, bo widziałam.
No to nie jest świetna książka, ale jest śmieszna i no podoba mi się. Ona też nie jest jakaś mądra, ale podoba mi się.
Mnie... Tak, to jest głupkowata seria. Mnie ona jakoś bardzo nie śmieszy, ale też nie drażni. Jest taka, wiecie, można przeczytać, momentami nawet będzie zabawnie, momentami będzie nieśmiesznie, z mojej perspektywy oczywiście. Natomiast dla młodszych myślę, że idealna pozycja.
Tak.
Naprawdę, takie 1-3 super do samodzielnego czytania. No i co? Tak Wiecie, mamy tutaj bandę wełniaków, czyli taką bandę zwierząt z Minizo, które ciągle wpadają w jakieś kłopoty. Tutaj akurat jednego z bohaterów, owcę, baranka w sumie, porywa lisica.
Mhm.
Ale co ciekawe, odnajdują się tutaj pewni bohaterowie, którzy zaginęli już w pierwszym tomie, w pierwszym.
Tak. I wszystkim się wydawało, że zostali zjedzeni.
Niebieskim. Tak, więc no, to na przykład spowodowało, że się uśmiechnęłam, bo to był fajny zabieg. Wiecie, no takie to jest na raz takie do przeczytania.
Ale skończyło się tak, że jestem ciekawa, co się stanie w kolejnym tomie.
No właśnie, bo zawsze mamy jakby początek przejścia do kolejnego tomu i tutaj akurat Kevin Bacon, czyli świnia Kevin Bacon, wzywa naszych bohaterów, bo chce z nimi porozmawiać i nie wiemy o czym. Dobra, przeczytałyśmy również 3 tomy Snoopy'ego. Przeczytałyśmy to za dużo powiedziane, bo tutaj jest po jednej linijce na dwie strony. Nie, dwie linijki może.
2, 3.
No, ale wiecie, nie ma tego tekstu za wiele. Jak ci się podobało? To są tak, i kwestia stylu, i sprawy życiowe, i porady życiowe.
To było nudne. Jakby nic w tym bez sensu.
Ja też nie rozumiem, bo to jest jakby jeden tekst wyjęty z kontekstu, ale on nic nie wnosi.
Nie rozumiem tej książki w ogóle.
Poza tym, nie wiem, czy ty to zauważyłaś, powtarzają się
Mhm. Tak.
między książkami.
Mówiłam, jak czytałam.
Jest to samo zdanie jest na przykład w jednej książce, w drugiej książce.
I w tej.
Nie wiem, nie podoba mi się ten... Ja wiem, że to miało być zabawne, ale wiecie, otworzę teraz na randomowej stronie.
Mi też nie.
Nikt mnie nie przekona, że najwspanialszą rzeczą w życiu nie są ciastka z czekoladą.
I koniec.
I co w związku z tym?
I kolejny taki tekst.
Jakby, no okej, nie? Jeśli się jest fanem Snoopy'ego, to myślę, że może to mieć swój urok, natomiast my jakimiś fankami jeszcze przynajmniej nie jesteśmy. Teraz książeczka dla młodszych. W moim brzuchu mieszka jakieś zwierzątko.
W moim brzuchu jest jakieś zwierzątko.
Mamy tutaj historię o dziewczynce, której burczy w brzuchu, a ona myśli, że tam żyje jakieś zwierzątko.
To było śmieszne, takie słodkie.
Bardzo interesujące ilustracje, lubię ten typ.
To było słodkie i śmieszne. I fajnie się zakończyło.
No taka urocza książeczka.
Polecam, ale zdecydowanie dla młodszych.
Urocza książeczka dla przedszkolaczków. About a Girl Who Loved Rats. Tu już opowiadałyśmy, bo czytałyśmy na maratonie, także odsyłam Was. To była książka do recenzji. Również dla młodszych, zwłaszcza z problemem wybiórczości żywieniowej, ale bardzo fajna pozycja. Podobała mi się. Okropny rysunek. Również bardzo fajna książeczka, też dla młodszych.
Tak, super była.
Również opowiadałyśmy w podsumowaniu maratonu o niej. I tutaj mamy historię o dziewczynce, która nie potrafi tak narysować jak jej brat starszy rysunku i się bardzo złości, że jej nie wychodzi. I ostatnia już chyba książka, mam nadzieję, że niczego nie zapomniałyśmy. Sprzedawca szczęścia. I co sądzisz o niej?
Ona była, jest nie dość, że jest ślicznie narysowana, to
Ma piękne ilustracje, tak, zgadzam się.
jest taka, no, fajna.
A mnie nie kupiła w ogóle. Nie podobała mi się treść tej książki. Generalnie mamy tutaj historię o tym, że pewien sprzedawca szczęścia sprzedaje to szczęście w słoikach.
No i to, co się...
Jakby ja rozumiem metaforę tego, że tam no, różne ptaki kupują te słoiki, a ostatni słoik, myślę, że możemy wam zdradzić, bo to jest na 2 minuty czytania.
Właśnie, mi się podoba to, co się dzieje na koniec.
Ostatni słoik znajduje mysz, tak, bo wypadł sprzedawcy i odkręca go, on jest pusty, a ona i tak jakby się cieszy, ponieważ nie potrzebowała niczego do szczęścia.
Bo wypadł.
Tak mniej więcej.
Potrzebowała słoika, bo był jej potrzebny.
Potrzebowała słoika, więc jest przeszczęśliwa, bo ma ten słoik.
Pusty słoik.
No, książeczka pokazuje, że można się cieszyć z małych rzeczy i to przesłanie jest dla mnie jasne, natomiast jakoś po prostu, nie wiem, ta historia mnie nie kupiła.
Mnie historia też nie, ale końcówka tak.
Co jest fajnie zrobione, to jest pokazane, jak różnie podchodzą różne ptaki do zakupu tych słoików. Że wiecie, kogoś stać na więcej, kogoś na mniej, ktoś ma takie podejście, ktoś inny, to jest świetnie zrobione.
To prawda.
Więc w sumie, jak tak mówię o tej książce, to wszystko mi się w niej podobało, a jednak ona mnie nie rozkochała. Nie wiem dlaczego. Jakoś tak po prostu mi tak przeleciała i jest urocza, ale chyba za mało, żebym ją komuś tak bardzo polecała. Chyba że wizualnie, bo graficznie jest bardzo ładna. I to wszystkie chyba książki, które przeczytałyśmy w lipcu.
Także naprawdę nie było tego mało.
Jesteśmy w trakcie kilkunastu kolejnych, w sensie tak się mijamy.
Tak.
Raz Mija jest dalej, raz ja.
I zobaczymy, ile przeczytamy w sierpniu, bo no, wyjazdy, nie wyjazdy, wiecie.
Myślę, że nie wyjdzie tak. Nie wyjdzie tak dużo.
Cóż, dajcie znać, co wy czytaliście w sierpniu. Udostępniajcie nasze filmy, subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie. I w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Pa!